Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale na Ziołowej. Dzisiaj szczególny moment, ponieważ pierwszy raz mamy odcinek kulinarny. Dzisiaj zdecydowałam się, że pokażę Wam mój niedzielny obiad i to będą młode ziemniaczki razem z mięskiem w sosie ogórecznikowym, bo to właśnie ogórecznik będzie tutaj bohaterem. Sos z ogórecznika wzbogacą smaki czosnku. Tutaj mamy też liście czosnku i papryka, ostra papryczka i dodatek jeszcze cytryny. A teraz zabieram się za zbiór liści i zobaczcie, że jeśli chodzi o ogórecznik, to najlepiej, jeśli już jest taki wyrośnięty, zbierać te górne liście, ponieważ one są mniej szorstkie od dolnych, bardziej y, jędrne i nie takie włókniste. Także zbieram sobie sporą garść takich liści. Ogórecznik bardzo lubi żyzne gleby i jest bardzo dobrym towarzyszem w ogrodzie dla truskawek czy pomidorów. A poza tym sadzimy go najczęściej dlatego, że jest rośliną, jest pożytkiem pszczelarskim, więc odwiedzają go trzmiele, pszczoły i różne inne zapylacze. No i fantastyczny, bardzo ceniony jest olej z ogórecznika, z jego nasion.
Olej z ogórecznika jest bardzo bogaty w niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, zwłaszcza w gamma-linolenowy, czyli G L A. I on jest fantastyczny, jeśli chodzi o to, o stosowanie zewnętrzne, na przykład przy różnych problemach skórnych, przy trądziku, przy stanach zapalnych, ale na przykład stosowany wewnętrznie działa przeciwzapalnie, pomaga również pozbyć się alergii i znacznie obniża poziom złego cholesterolu we krwi. Także kochani, stosujcie olej ogórecznikowy. Ważne, żeby był tłoczony na zimno, wtedy ma najwięcej właściwości leczniczych. Kroję teraz na drobno liście ogórecznika. Przy starszych liściach, jeśli macie już tylko takie stare, to wtedy trzeba je zblanszować, żeby nie były takie szorstkie. Przy tych młodych nie jest to konieczne, ponieważ one się pięknie nam zblanszują już, jak je dorzucimy do całej potrawy. Ale będziemy to robić już pod koniec. Najpierw działamy z mięskiem. W garnku rozgrzałam troszkę oleju i na gorący wrzucam kurczaka. Teraz czekam tylko, aby kurczak się lekko podsmażył. A w międzyczasie będę obierała sobie czosnek i papryczkę chili. Najlepiej go rozgniatać, a nie siekać, wtedy ma większy aromat. Pokroję teraz chili. Ja chili dodaję z nasionkami. Jeśli chcecie, możecie oczywiście przekroić wcześniej i tych nasionek się pozbyć. Kroję teraz liście czosnku i szczypiorek. Teraz dodam chili i czosnek. Pod koniec, kiedy już mamy prawie gotowe mięsko, dopiero teraz wrzucam ogórecznika. Podduszę chwilę.
Ogórecznik już pięknie mięknie, a ja teraz dodaję, żeby się trochę skarmelizował, syrop z czarnego bzu, ponieważ bardzo lubię łączyć takie smaki różne ze sobą ziół, a tu będzie taki, no, smaku ogórecznikowo-bzowym, bardzo odświeżające smaku danie. Zostawimy chwilkę, żeby mogło się poddusić. Dobra. No pięknie. Bardzo ładnie już nam się kurczak poddusił. Dopiero teraz doprawiam sobie solą. Zaraz dam troszkę pieprzu. Jeszcze na chwilę zamykamy. Uzupełnimy jeszcze trochę płynu, bo zobaczcie, jak fajnie odparowało. W międzyczasie, kiedy nasza potrawa dusi się pod przykryciem, proponuję już pomyśleć o tym, jak my ją ozdobimy. No i słuchajcie, koniecznie trzeba sięgnąć po kwiaty ogórecznika. Zresztą zobaczcie, jakie są przepiękne. One nam będą ślicznie zdobiły samo danie. Dlatego teraz szybciutko ich ja sobie tutaj przygotuję. Pod koniec gotowania dodajemy szczypiorek, czosnek i koperek. Trochę go zostawimy. Za chwilkę Wam powiem do czego. Super. Zamieszam i możemy zdejmować z ognia.
Zdecydowałam, że żeby chronić trawnik, no to zrobimy nasze ognisko dzisiaj na wspaniałym, żeliwnym palenisku. No to czas na podanie dania. Ugotowałam ziemniaki w mundurkach. Tak się prezentuje nasz kurczak z ogórecznikiem w roli głównej. Do niego podam y, mizerię z startym ogórkiem, przyozdobię to zaraz ziołami. Słuchajcie, można przyozdobić na przykład czosn-, y, y, szczypiorkiem kwitnącym, właśnie kwiatami ogórecznika. Proponuję jeszcze leciutko skropić sokiem z cytryny przed podaniem. No i teraz można podawać. Na koniec zamiast tradycyjnego koperku dajemy właśnie mieszaninę koperku, liści czosnku i szczypiorku. To samo damy do mizerii. I pyszne, zdrowe danie macie gotowe. Jest słodko, kwaśne, jeśli lubicie takie smaki. Bardzo pożywne i szybkie w przygotowaniu. A ogórecznik podawany w takiej postaci na pewno Wam nie zaszkodzi. Jest duszony, bezpieczny, nada takiego orzeźwiającego smaku. Kochani, kulinarny debiut na kanale Na Ziołowej uważam za udany i zakończony. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak. Ja za chwilkę zmykam y, rozkoszować się tym niedzielnym obiadkiem, a Was zapraszam serdecznie. Obserwujcie mój kanał, subskrybujcie, bądźcie zdrowi i szczęśliwi i niech Wam się darzy. Do następnego odcinka.